Dziewczyny, zrobimy teraz sobie pierś z kaczki z sosem owocowym. Owoce mamy czerwoną porzeczkę, mamy jeżynę i mamy malinę. Pierś z kaczki natniemy sobie w kratkę, usmażymy, następnie wstawimy ją na chwileczkę do pieca. Sos przygotujemy z owoców, cynamonu, wina oraz cukru. I tak przygotowaną kaczkę podamy do konsumpcji. I zabieramy się do pracy. Pierś z kaczki wkładamy do pieca. I jeszcze zastosujemy sondę. Włożymy w sam środek kaczki sondę i damy jej pięćdziesiąt osiem stopni w środku. Dobra, dajemy owoce na patelnię. Połowę, tak mniej więcej. Dobra, ok. Następnie dajemy wino. O, tak z pięćdziesiąt mililitrów. I cynamonu ze dwie szczypty. Ok. Mamy pierś. I tutaj.